Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam w kolejnym filmiku o FIFA 20. Dzisiaj porozmawiamy o inwestycjach. Jutro jest premiera FIFA w wersji mistrzowskiej, w wersji Ultimate. Zastanowimy się zatem, gdzie warto zainwestować coiny, żeby zarobić, żeby mieć zwrot z inwestycji. Spojrzymy na inwestycje w goldy, spojrzymy na inwestycje pod Roberta Lewandowskiego i jego Player of the Month. I to w zasadzie tyle, bo to najciekawsze topiki, które są do pokrycia, ale to są bardzo duże topiki i mam nadzieję dosyć skrupulatnie do tego podejść i przekazać Wam i jak najszerszy zakres wiedzy, tak żebyście skorzystali i żebyśmy razem zarabiali coiny. Subskrybujcie mój kanał. Dzisiaj to już jest drugi upload, a będzie ich jeszcze więcej. Im więcej subskrybentów, im więcej lajków zobaczę. I przejdźmy do analizy. Zaczniemy od inwestycji w goldy. Temat bardzo na czasie, wiadomo, każdy chce zbudować drużynę, każdy chce mieć coiny na to, żeby zbudować drużynę i zastanawiacie się, w jakie karty warto włożyć coiny, czy warto je w nie zainwestować tylko po to, żeby na nich zarobić. Przyjrzymy się kartom z zeszłego roku. Uważam, że mimo wszystko struktura w związku z tym, że się nie zmienia, czyli cały czas będziemy mieli nagrody w czwartki, Weekend League, Division Rivals i skład battle'owe nagrody w poniedziałek. Mniej więcej w tej samej wysokości. Rynek będzie zachowywał się bardzo podobnie. Jedyne, co się może zmienić, to to, że te sezonowe nagrody dają trochę więcej coinów, przez co ceny potencjalnie wzrosną troszkę bardziej niż ostatnio. Ale czy będzie to miało tak znaczący wpływ? Nie sądzę. Będzie to trochę równoważone tym, że ludzie dostaną też dużo paczek untradable z tejże właśnie linii sezonowej, tak? Będziemy zarabiać expa, dostawać nagrody co chwila. Więc myślę, że niejako ten dodatkowy zastrzyk gotówki trochę się zrównoważy tym, że będziemy mieli dodatkowe paczki za darmo znikąd, z untradable, tak? Dlatego uważam, że trend w cenach będzie mniej więcej taki sam, więc przyjrzyjmy się topowym kartom z zeszłego roku. Kevin De Bruyne. Mamy, rok temu był to poniedziałek 24 sierpnia. Generalnie historia jest podobna, w tych same dni pojawiała się FIFA i w te same dni trzeba patrzeć na ceny, tylko że przesuniecie się o jeden dzień na dacie wrześniowej. Kevin De Bruyne kosztował 329 tysięcy na Xboxie. A, i też będę patrzył na Xboxa, nie na PlayStation, bo na PlayStation nie było EA Accessa, a to jednak mimo wszystko znacznie zmienia strukturę, jak wyglądało, jak kształtowała się cena w czasie.
Ze względu na zupełnie inny poziom podaży wcześniej i później. Także spójrzmy na De Bruyne. 329 tysięcy, max jaki osiągnął to było 406 tysięcy 26 października, czyli mamy realnie wzrost od poniedziałku tu 330 do 406, 70 tysięcy, czyli pi razy drzwi to jest tam 20%. 20% wzrost to jest całkiem niezła inwestycja, ale no, jakby wszystko zależy od tego, <laughs> ile macie coinów. Żeby zainwestować w Kevina De Bruyne 329 tysięcy rok temu, zakładam, że musiałeś mieć około 3 milionów, żeby w ogóle rozważyć to. Jeżeli nie masz tak, że inwestycja dla ciebie stanowi 10% twojej całej wartości aktywów, no to odradzałbym takie inwestycje. Zwłaszcza, że tak naprawdę ciężko trafić. Hazard na przykład, również karta bardzo meta. W poniedziałek 24 sierpnia kosztowała 594 tysiące. Dzień później kosztowała 695, a wszyscy, którzy nie sprzedali tego dnia, stracili na nim bardzo dużo. Porównajmy znowu do 26 października, on kosztuje tylko 368 tysięcy, czyli z 596 zleciał do 300. To jest bardzo duża strata. A niby czym się różni Hazard od De Bruyne? Oboje są graczami meta, oboje są z Premier League, bardzo często występującymi w drużynach, więc szczerze mówiąc ja nie potrafię uzasadnić, dlaczego De Bruyne wzrósł, a Hazard nie wzrósł. Jedyny tutaj był skok przez moment, w momencie, kiedy było ogłoszone, że to Hazard został Player of the Month, prawda, Premier League. Następny przykład Aguero. Ten z kolei bardzo, ale to bardzo regularnie trzymał swoją cenę. Znowu 26 jest jego pik. 26 piątek, czyli zakładam, że to wieczorem w czwartek tak naprawdę było, tuż przed Weekend Ligą. To jest trzecia czy czwarta Weekend Liga. No to jest w miarę trend, który pozwala na flipowanie co tydzień, prawda? Tutaj kupujemy w poniedziałek, sprzedajemy w czwartek i jest profit, tak? I myślę, że jednak na tego typu inwestycji bym się bardziej skupił, czyli krótkoterminowych. Takie długoterminowe wychodzą różnie. Na przykład gracze, którzy zainwestowali w Kante 273 do 367, no bardzo duży profit i akurat Kante się bardzo opłacało mieć. Ale Pogba, który był równie popularny, w momencie, w poniedziałek kosztował 454 tysiące, a 26 zaledwie 487, co ledwo pokrywało ci inflację, podatek, tak? Inflacja ledwo co pokryła podatek, a jeżeli byłeś niespokojny i martwiłeś się, że jego cena leci w dół, to zapewne razem z innymi panic sellerami sprzedawałeś tu. No i byłeś w plecy, i to mocno w plecy.
Kolejny przykład, Mo Salah, 24 poniedziałek, 298 tysięcy. Później nigdy takiej ceny już nie osiągnął. I znowu, to jest jakby kolejny przykład, że naprawdę jest ciężko wyjaśnić trendy na tych topowych kartach, których zainteresowanie jest bardzo duże. No bo czemu Salah tak się zachowuje, a Kante inaczej? Naprawdę bardzo ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Van Dijk to jest przykład w drugą stronę, czyli że można zarobić na takiej inwestycji, na kartach, które są naprawdę bardzo popularne. Van Dijk kosztował 100 tysięcy 24 września, a 26 października 163, to jest wzrost o 60%, to jest bardzo dużym zwrotem z inwestycji. Gdyby wszystkie karty zachowywały się tak jak Van Dijk, to oczywiście z łatwością można było powiedzieć: kupujcie złote meta karty, wzrost gwarantowany. Ale jak widzieliście na poprzednich przykładach, wcale tak nie jest. Zanim przejdziemy dalej, to krótkie podsumowanie. Generalnie wydaje mi się, że ja bym się trzymał z daleka od inwestycji w goldy. Jeżeli budujecie drużynę, jesteście w stanie sobie zbudować drużynę z tych właśnie zawodników topowych, meta, no to zróbcie to. Zapewne nie stracicie na niej, a przynajmniej nie stracicie dużo w okresie przynajmniej najbliższego miesiąca. No a będziecie mieli Friday fun z takiej drużyny, prawda? Teraz przejdziemy do graczy meta, ale nie tych najdroższych, tylko troszkę tańszych, jak Martial, który kosztował 50 tysięcy w poniedziałek, 24 września 2018. I co widzimy tutaj? No tutaj akurat trend jest prosty i powtarza się dla wszystkich graczy tego typu. Czyli przyjąłbym, że gracze 83, 82, mimo że są naprawdę meta, popularni, jest na nich hype, prawie każdy chce ich mieć w drużynie, są pakowani na tyle często, że podaż znacznie przewyższa popyt i cena Martiala regularnie wzdłuż całej linii spadała. Porównamy do standardowo 26 października, tutaj kosztował tylko 30 tysięcy, to jest 40% zjazdu, więc inwestycje w tego typu graczy bardzo odradzam. Podobne zachowanie zaobserwujemy u Jesusa, który kosztował 60 tysięcy, a 26 września 28, czyli zjazd o ponad 50%. Naprawdę tych graczy omijamy szerokim łukiem. Przykład tegorocznej wersji takiej karty to jest na przykład Rashford, którego ja się dzisiaj pozbyłem za 61 tysięcy, co i tak było, wydaje mi się, o dzień za późno. Wczoraj kosztował 68, 67. Trzeba było sprzedać wczoraj. Przetrzymałem go za długo, jeden dzień.
No i teraz zjazd, tak? Więc te karty omijamy. Ciekawym przykładem jest Valencia, który był drugim najlepszym right backiem z Premier League, którego było można mieć. Tego rodzaju karta, jeżeli to jest druga najlepsza możliwa karta do posiadania, zachowuje poziom swojej ceny mniej więcej w tym samym okresie, kiedy inne karty tego typu już zjeżdżają. To była druga karta najlepsza na right back. Pierwszą był Kyle Walker. Kyle Walker, mimo że to tylko 84 overall, z 78 tysięcy w poniedziałek wzrósł do 95. To nie jest duży wzrost, to jest jakieś tam 15%, no ale zawsze wzrost. Więc jeżeli karta nie jest super wysokim ratingiem, ale jest najlepsza na danej pozycji i nie za bardzo ma konkurencję, bo najbliższą konkurencją dla Walkera był, tak jak widzieliśmy wtedy, Valencia, no to taka karta będzie wzrastać. W tym roku jest ciężej z tymi right backami w Premier League. To zawsze była taka pozycja, gdzie było w miarę łatwo wskazać faworyta. Teraz tam doszedł Cancelo, jest Walker, jest Cancelo. Myślę, że żaden z nich znacznie nie wzrośnie, więc też bym odradzał inwestycje w takie karty. Przechodząc do następnego tematu, to pytanie, jakie czasami dostaję, to jest pytanie o Player of the Month Lewandowskiego i inwestycje pod niego, czyli Müllery, Hummelsy czy inne karty, pomysły, jakie można mieć, żeby inwestować w SBC, które przed nami w piątek. No i miałem zrobić oddzielne wideo, żeby właśnie powiedzieć, jak można zarobić na tym SBC, ale po analizie doszedłem do wniosku, że nie można. Generalnie SBC na Lewandowskiego. Szybko zobaczmy, ile kosztuje obecnie Robert Lewandowski. Robert Lewandowski w chwili obecnej kosztuje, jego wersja 89, kosztuje 109 tysięcy na rynku Xbox One, 123 na PS4. No i upgrade do tej wersji jest naprawdę minimalny, więc sądzę, że SBC na Lewandowskiego pewnie będzie przesadnie drogie. Będzie kosztowało około 200 tysięcy i myślę, że będzie miało bardzo małe zainteresowanie. Ta karta ma tylko 78 pace'a, gdzie pace u napastnika w tej wersji FIFA jest naprawdę istotny, więc sądzę, że będzie bardzo małe zainteresowanie, żeby zrobić to SBC. Dlatego odradzałbym inwestycje. Jeżeli do tej pory nie zainwestowaliście w takie karty jak Müller czy Hummels, czy jakiekolwiek inne karty, które przychodzą do głowy w momencie, kiedy myślimy o inwestowaniu w Player of the Month z Bundesligi, czyli Niemcy z Bundesligi, ewentualnie informy z Bundesligi, to na pewno już tego teraz nie róbcie. Ja na pewno tego nie będę robił. Jeżeli zainwestowaliście wcześniej, udało Wam się kupić taniej Müllera niż obecnie są warte na rynku, no to ja bym sprzedał pewnie w piątek przed południem, albo może nawet w czwartek wieczorem, tak żeby sprzedać te karty innym inwestorom, którzy w ostatniej chwili będą próbowali jeszcze coś tam wykombinować i coś zarobić. Na pewno nie trzymałbym dłużej. Sposób, jaki ja obecnie próbuję wykorzystać, żeby zarobić, bo na razie <laughs> bardziej mówiłem, czego nie robić, niż co robić, to inwestycja w karty, które są blisko wymarcia na rynku lub są nieobecne na rynku ze względu na ich niski price range. To jest na przykład Alex Saint-Maximin, ciężkie nazwisko, który ma price range na 10 tysięcy i kosztuje 10 tysięcy, lub inni gracze tego typu jak Ferland Mendy, jak Wan Bissaka, czy ktoś tam jeszcze był taki, prawda? A, Lo Celso. No, parę jest takich zawodników, którzy no teraz ciężko jest ich złapać. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ciężko powiedzieć, że o, teraz masowo zainwestujcie w Saint-Maximina, jeżeli go nie ma w ogóle na rynku. Ale myślę, że opłaca się próbować go złapać i jeżeli złapiecie go, no to zapewne podwoicie swoją gotówkę zainwestowaną w takiego zawodnika. Co ważne, to spróbujcie go jak najszybciej sprzedać, jak tylko wyjdzie price range upgrade, bo zazwyczaj to wygląda tak, że cena szybko zlatuje i później powoli się wspina, więc próbujecie sprzedać w tym pierwszym piku, jak tylko price range zostanie zupgrade'owany, sprzedajecie, a później odkupujemy, gdy cena osiągnie znacznie, znacznie niższy poziom i czekamy spokojnie z ponowną inwestycją w tego samego zawodnika, aż cena wzrośnie. W ten sposób myślę, że spokojnie można zarabiać, zwłaszcza że teraz jest znacznie łatwiej znaleźć takich zawodników, bo na Futbinie jest takie piękne coś jak PRP. Ustawiacie sobie filtr albo na max, albo na 81 do 99 i szukacie graczy, którzy niedługo wyginą z rynku, prawda? Czyli na przykład taki Dries Mertens, Dries to akurat ma Team of the Week, a więc to słaby przykład. No ale Burki ma 89%, goalkeeper 85%. Możemy się mu przyjrzeć. Zobaczymy, ile faktycznie teraz kosztuje na rynku.
No jeszcze jest go dużo, więc akurat jemu chyba raczej nie grozi wyginięcie, no ale rozumiecie ideę, szukacie takich graczy, którzy mogą potencjalnie dać szansę na zarobienie w momencie, kiedy wyginą z rynku. To chyba tyle, co chciałem dzisiaj przekazać. Mam nadzieję, że wideo się podoba. A, jeszcze zanim, przepraszam, jeszcze jedna ważna rzecz. Oczywiście inwestujemy w Team of the Week. Inwestycje w Team of the Week One to jest najbezpieczniejsza inwestycja zgodnie z wideo, które zamieściłem i link będzie gdzieś tutaj, zaraz się pojawi na ekranie. To są najbezpieczniejsze inwestycje. Na nich na 100% zarobicie, zarobicie dużo. To teraz już wszystko na pewno. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało wideo, jeżeli chcecie więcej tego kontentu. Napiszcie komentarze, co Wy sądzicie o inwestycjach, w co Wy inwestujecie i zadajcie pytania, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcecie, żebym o czymś konkretnie jeszcze opowiedział, no to ja bardzo chętnie zrealizuję Wasze tutaj pomysły. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Hej!